Siema widzowie, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Em, Świat już wygenerowałem niestety i tutaj zdążyłem e, trochę drewna sobie zebrać, ale em, nie grałem nic zbytnio, więc to jest pierwszy odcinek z Survivala. No to co, lecimy i dobra. Em, Na razie trzeba znaleźć jakąś wioskę, bo wtedy będzie najlepiej. Może gdzieś tu będzie. Spawn mi się wydaje być taki średni, mogło być lepiej. Grzyby są, więc ym, je sobie pozbieram. A, czekaj, tu chyba niedaleko będzie ten. Chyba niedaleko będzie twierdza. Dobra, szłem tak długo i twierdzy nie znalazłem, więc... Um, no, więc nie było twierdzy. Teraz trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie jest mniej takich wysokich drzew. Bo one mocno tutaj przeszkadzają. Mm. W ogóle tam jest jakaś creepy jaskinia. Ja tam wchodził na razie nie będę. Um, więc poszukam sobie dalej wioski. Jak, um, i jak nic nie będzie, to po prostu um, tutaj raczej rozpocznę. Czyli tutaj ten buduję dom i w ogóle, ale najlepiej będzie, jak wioskę znajdę. Um, tu trzeba z, na górę wejść. Um, ja pójdę w tamtą stronę. Dobra, i teraz w sumie zrobię crafting table. Pyk. I zrobię jakiś miecz i siekierę. W sumie mieczu nie zrobię, tylko kilo. Zamiast mieczu. Dobra, i szukamy. Mm, Będę szukał tutaj mm, wioski. Mm, Dobra, na razie nic nie ma, więc em, sobie dalej pójdę. Um, w ogóle niedługo będzie noc. Albo do cave'a schodzić, ale do cave'a w sumie zaraz wejdę. Mm, kobla trochę nazbieram. W ogóle nigdy nie sprawdzałem, czy z tego kobla da się zrobić kilof. Nie, nie da się. Aha, to ja nie wiem, po co to brałem. Dobra, zrobię pół płytki. Może się przydadzą do czegoś. Um, w ogóle czy...
Mm, dobra. Raczej tutaj będę już się kopał do jaskini. Em, muszę na razie znaleźć jeszcze jedzenie, bo z tym to jest problem. Zwłaszcza jak dednę, to będzie źle. Em, dobra, to poszukam. A dobra, tu w ogóle mamy węgiel. Więc zbiorę węgiel i zrobię pochodnie i w sumie idziemy do cave'a, bo węgla nie było. Mm, z drewnianego da się? Tak, da się. Em, to trzeba w ogóle kilof zrobić i siekierę. Em, wioskę może w kolejnym odcinku znajdziemy. Dobra, co my tu mamy? Dobra, tu jest węgiel, więc pyk. Dobra, w sumie tyle chyba wystarczy, albo dobra, jeszcze z, y, zbiorę tak z trzy, żeby mieć na przepalanie. Dobra, robię sobie pochodnie, żeby nie wiem w sumie ich ile zrobić. Kurde, głupi jestem, co ja robię. To się robi o tak. Torch. osiem. Nie no, dobra, niech będzie jeszcze trochę. Jeszcze cztery. Um, I zapomniałem zrobić tego kilofu i siekiery. Dobra, więc zrobiłem tą siekierę i to, ale zapomniałem, że jedzenia nie ma. Więc muszę znaleźć i już sprintować nie mogę. Te jagody gdzieś tu powinny być, ale nie ma ich, więc słabo. Dobra, znalazłem um, kilka kurczaków, to idę do nich i zaatakować i w sumie tam mógłbym ten się wkopać pod ziemię. Um, oj, super, nie no, szkieleta mamy. Szkieleta mamy, dobra, pyk. Zabiłby nas, ale dobra. Idę to zjeść, bo um, ma tylko dwa i pół tego jedzenia. No to tylko jeden dodaje? To jest, ja myślałam, że to więcej. Kurde. Dobra, to ja zrobię piec. Zrobię piec i idziemy dalej.
Dobra, mamy piec i teraz em, w sumie mm, jeszcze trochę jedzenia poszukam na zapas. Zaraz mógłbym znowu dednąć. Bo w ogóle te bambusy, nie, co ja gadam, bambusy, trzcina cukrowa. To zbiorę tego sobie. A, co, co to mnie bije? Aha. Wiecie, ale ja się z- wystraszyłem. Że creeper czy coś. Dobra. Nie wiem, czemu to daje więcej niż ten. Niż kurczak. A nie tyle samo daje. Ale dobra, nieważne. Kurde, niedługo się będzie noc robiła. A ja nic nie mam, więc muszę w sumie drewna nazbieram jeszcze. Um, odcinki z modów też będą. Um, do cave'a nie będę wchodził. Najwyżej później. Ale na razie do cave'a nie wchodzę. Um, nie, no noc się robi. Kurde. Chyba istnieje tylko jedno wyjście. Istnieje jedno wyjście, czyli obudować się jak Bambik. No. Będę musiał się obudować. Albo w sumie zrobię taki mini domek. Tutaj w sumie stone'em muszę zbudować. Wiedziałam, że mi się przy, y, płytki przydadzą. Na górze je tu postawię. Tak mi nikt nie wejdzie. Chyba że na, y, chyba, że na kucaka. Jak się tylko na kucaka będzie dało przejść. Więc pog. Dobra, jest git chata, więc teraz tutaj będę chyba w sumie siedział całą noc. Tutaj piec i to. Trochę słabo, trochę słabo. Mm, jeszcze sprawdzę, czy nic tutaj ten nie zrobię już dalej. Nie no, nic nie ma. Z, ten, z głodu mogę też zednąć, ale mam nadzieję, że nie. Mm, więc idę tutaj przesiedzieć.
Dobra, jest, jest dzień, więc mogę wychodzić. Pochodnie też zabiorę. W sumie wszystko zabiorę. Więc wychodzę mm, z chaty. W sumie mm, już ją zburzę, bo niepotrzebna jest. Um, I chyba tam do cave'a będę szedł. Półpłytki wezmę, bo półpłytki są potrzebne. I dobra, jest git. Dobra, więc idę chyba do tego cave'a. Co tam jest? Się zooma robiło. Nie, dobra, ja bym tam to przy, przyzoomował, ale nie potrafię najwidoczniej. Nie potrafię zoomować normalnie. Um, dobra, wyłączę ten dziwny tryb. Dobra, mam tylko dwa serduszka, więc muszę, wiesz, coś zjeść i sprawdzę, czy w tym cave'ie jest bezpiecznie. Aha, fajnie. Nie no, fajny cave. Pog. Po prostu pogchamp. Mm, trzeba czegoś innego posz- poszukać. Dobra, niestety po tym jak dedłem, przeszukałem całą mapę i um, nie znalazłem, więc niestety muszę sobie wziąć te itemy, mniej więcej co były, nie pamiętam dokładnie, ale miałem. Mm, wezmę po prostu tą sikierę, to i tam te półpytki. Aha, to jest po angielsku. Alf. Nie, kurde, jak to było? Po angielsku mam mina. No to słabo. Dobra, wezmę trochę tych po prostu. Dobra, po tym jak wziąłem e, itemy od nowa, to em, w sumie nic takiego się nie stało. I... Um, I co jest? Co jest? Portal. Ej, to pog.
Curse of Vanishing. W sumie nie wiem, co to jest za enchant, ale nie no. Fajnie, że znaleźliśmy portal. Wezmę obsidian i um, tu jest Bane of Art. Kurde, nie wiem, jak to się wymawia. Arthropod? Jakoś tak. Mm, cztery, a tu jest chyba jeden, tak? Tak, to jest jeden. Więc to jest lepszy enchant. Mm. Dobra, w sumie na górę bym tam wszedł. I żeby tam na górę wejść e, po ten blok złota nie mam... A nie, zapomniałem, i tak go nie rozwalę, więc to nie ma sensu. Dobra, mm, więc z tymi itemami ogólnie kończę odcinek. Zostawcie suba, lajka. Niedługo będzie kolejny odcinek z Minecrafta, więc nara.